Witam. Pod Donieckiem walki w Marince, Pawliwce, Krasnochorywce, Aleksandropolu. Pod Chersoniem walki w miejscowościach Szerokie i Łozowa. Na obrzeżach miejscowości Piskie Ukraińcom udało się utrzymać pozycję na wojskowym osiedlu mieszkaniowym. Rosjanie ostrzelali te budynki wyrzutniami T O S jeden. To pierwszy przypadek użycia tej broni w terenie zamkniętym i kolejna oznaka eskalacji. Jest to technicznie rzecz biorąc broń chemiczna, choć nie jest zakazana z racji na luki w konwencji genewskiej. Rakieta przy wybuchu rozpryskuje paliwo na obszarze kilkuset metrów, osiągające temperaturę kilkuset stopni. Salwa z takiej wyrzutni podpala obszar kilkudziesięciu hektarów. Żadne okopy przed tym nie ochronią. Jest to kolejna, jest to kolejna oznaka eskalacji i znak, że Rosjanom kończy się cierpliwość. No i oznaka słabości prawa międzynarodowego, bo niektóre bronie masowego rażenia są mniej śmiercionośne. Po ostatecznym rozprawieniu się z Peskim Rosjanie mogą okrążyć Awdijiwkę, będącą głównym punktem oporu w regionie. Ukraińcy będą musieli wycofać się na alternatywną linię Konstantynopil-Pokrowsk-Konstantyniwka. Budują oni tam umocnienia już od kilku miesięcy, choć tu, gdzie obecnie trwają walki, choć tu, gdzie obecnie trwają walki, budowali je przez kilka lat. Biorąc pod uwagę tempo, w jakim rozwalają Rosjanie te fortyfikacje, to nie wróżę linii alternatywnej zbyt długiego życia. W Bachmucie Wagnerowcy zajęli obrzeża i część fabryczną. Walki trwają w centrum. Wokół miasta trwają walki w Jakowliwce. Siły separatystów zajęły Wierszynę i atakują Zajcewo. Aglomeracja jest teraz odcięta z trzech stron i w zasadzie skazana na upadek. W obwodzie zaporowskim walki w Nowosiłce. Pod Charkowem Rosjanie zdobyli Udy i Borszczową. Miejscowości te były szturmowane już kilka razy, a starcie trwało tu od pierwszej połowy lipca. Rosjanie atakują teraz Pytomnik. Koło Siewierska walki w Wyimce i Iwanodarywce. Koło Słowiańska walki w Dolinie i Nowej Dymitriwce. Ukraińcy proponują ustanowić wokół Energodaru strefę zdemilitaryzowaną z wojskiem O N Z zabezpieczającym strefę. Problem w tym, że O N Z swojego wojska nie ma, a państw neutralnych chcących się w to zaangażować to za dużo nie ma. Poza tym polepszyłoby to sytuację Ukraińców, bo zmniejszyłoby to obszar rażenia rosyjskiej artylerii, a wzdłuż Dniepru idą linie zaopatrzeniowe do Krzywego Rogu, przez co Rosjanie tym bardziej się nie zgodzą. Pytanie, czy te bombardowania nie miały doprowadzić do właśnie takiego scenariusza, no i co za debil takie coś wymyślił. Igor Girkin, szara eminencja Donbasu, pierwszy premier Donieckiej Republiki Ludowej, został zatrzymany w obwodzie chersońskim, gdy próbował przedostać się na ukraińską stronę. Przeczuwam syndrom Wałęsy, bo jest to jeden z niewielu ludzi na świecie, co może dorównać przy roście ego naszemu prezydentowi. Pytanie, jak teraz zareaguje Zachód, bo jeszcze do niedawna to był morderca, ale teraz jest technicznie rzecz biorąc więźniem politycznym Putina i to jednym z najbardziej wpływowych.
Gubernator obwodu dnipropietrowskiego Henadij Korban został pozbawiony obywatelstwa ukraińskiego. Stało się tak oficjalnie, ponieważ posiada on obywatelstwo innego kraju. Izraela konkretnie. Był on biznesowym partnerem i zastępcą Ihora Kołomojskiego, poprzedniego gubernatora tego obwodu, będącego również drugim najbogatszym oligarchą na Ukrainie i byłym pracodawcą Zełenskiego. Jemu też zabrano obywatelstwo z miesiąc temu. Teraz w sprawie Korbana poparcie wyraziło wielu czołowych polityków ukraińskich, w tym Witalij Kliczko. On również ma podwójne obywatelstwo, z tym że niemieckie. W wywiadzie dla portalu Babel prezydent Kijowa opowiedział o ostrzeżeniach płynących do niego od osób z rządu centralnego. W skrócie ma się zamknąć, bo podzieli jego los. Nie jestem pewien, o co tam chodzi, ale wygląda mi to na solidny pożar w burdelu. Unia Europejska podobno rozważa następne sankcje, tym razem zakaz wjazdu do Unii dla obywateli Rosji. Po pierwsze, branża turystyczna na pewno jest zachwycona. Po drugie, co z osobami z podwójnym obywatelstwem i z łączeniem rodzin, bo inżynier z Afryki to może swoją żonę i dzieci sprowadzić i żyć z zasiłku, a rosyjskojęzyczny Łotysz płacący podatki w U E będzie teraz persona non grata. W tym kraju minister sprawiedliwości zapowiedział wprowadzenie prawa utrudniającego użycie języka rosyjskiego w przestrzeni publicznej. Ciekawe, co na to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Nasze orły nie czekają na Unię, podobno mają zlikwidować mały ruch graniczny z Kaliningradem. Warmińsko-Mazurskie i tak głosuje na P O. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym konflikcie, zapraszam na pozostałe filmy z cyklu Wojna na Ukrainie. Jeśli są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.